Jak to jest z tą witaminą D? Czy rzeczywiście powinniśmy ją suplementować? A jeśli tak, to w jakiej formie i dawce? I co by się stało, gdybyśmy mieli niedobór? Właśnie na te pytania odpowiem w tym filmie. Dlaczego warto unikać niedoboru witaminy D? Przede wszystkim witamina D wpływa na efektywność wchłaniania wapnia w naszych jelitach, a zatem przy jej niedoborze będziemy mogli mieć niedobór wapnia, który skutkuje słabszymi kośćmi i może w efekcie wieloletniego niedoboru prowadzić na przykład do osteopenii, osteoporozy, a u dzieci może objawiać się krzywicą. Ponadto możemy być bardziej podatni na ogólne złamania kości. Należy także pamiętać, że witamina D pełni kluczową rolę w zakresie prawidłowego funkcjonowania układu odpornościowego, więc jeśli chcemy zadbać o naszą odporność, to również powinniśmy zadbać o suplementację witaminy D. Jeśli chodzi o jeszcze jedną ważną funkcję witaminy D, to jest nią fakt, że pełni ona rolę w zakresie układu hormonalnego i właściwie wiele badań wskazuje na to, że może ona nasilać insulinowrażliwość komórek, co jest bardzo pozytywne. Pełni także dosyć istotną rolę w zakresie syntezy testosteronu, estrogenów i zapobieganiu niepłodności. Jeśli chcemy sprawdzić, czy mamy niedobór witaminy D, to powinniśmy pójść na badanie kalcydiolu. Jest to taka aktywna forma witaminy D, której stężenie bada się we krwi. W efekcie otrzymamy wyniki i możemy sprawdzić, czy mieścimy się w normie. Norma tutaj wynosi od 30 do 80 nanogram w mililitrze surowicy krwi, więc jeśli mieścimy się w tym zakresie, to jak najbardziej udało nam się zapobiec niedoborowi witaminy D. Natomiast jeśli ten wynik osiąga wartości poniżej 30, to powinniśmy skonsultować się z lekarzem, żeby dobrać odpowiednią suplementację. A jeśli ten wynik przekracza 100, to znaczy, że trochę przesadziliśmy z suplementacją i również warto jest się skonsultować z lekarzem, dlaczego tak się stało i mamy bardzo nadmierne stężenie witaminy D we krwi. Jeśli chodzi natomiast o to, czy wszyscy powinni badać tą witaminę D we krwi, to właściwie są takie wytyczne dla populacji Europy Środkowej odnośnie suplementacji, w których nie podkreśla się tego, że niezbędne jest uprzednio zbadanie właśnie witaminy D we krwi. Właściwie dla każdej osoby z populacji Europy Środkowej, w tym także Polski, zaleca się wprowadzenie suplementacji od października do końca marca z uwagi na to, że nie mamy odpowiednich warunków w Polsce słonecznych, <laughs> żeby wytworzyć wystarczająco dużo witaminy D pod wpływem syntezy skórnej. No i właśnie, synteza skórna to tak naprawdę zapewnia ona nam od 80 do nawet 90% witaminy D w naszym organizmie, Ale żeby zaszła, musi zostać spełnionych wiele warunków. Powinniśmy odkryć mniej więcej 18% <laughs> naszego ciała, więc tutaj powinniśmy mieć na przykład odkryte nogi, odkryte ramiona, odkrytą twarz i nie powinniśmy używać filtrów UV, ale tak naprawdę wystarczy już 15 minut, żeby nasycić się tą witaminą D, jeśli jest rzeczywiście słoneczna pogoda i po tym czasie możemy już nasmarować się kremami. Co więcej, tak naprawdę najlepsze promieniowanie tutaj potrzebne do tej syntezy witaminy D zauważa się między godziną 11 a 15, więc jeśli pracujemy często do późnych godzin wieczornych, to niekiedy nawet w lato możemy mieć niedobór witaminy D. I tak jak mówiłam, w Europie Środkowej musi być spełniony kolejny warunek, <laughs> czyli musi być to miesiąc od kwietnia do końca września, ponieważ od października do końca marca kąt padania promieni słonecznych w Polsce nie jest wystarczający do efektywnej syntezy słonecznej witaminy D w skórze. Jeśli chodzi o badania witaminy D, to myślę, że warto, aby wykonały je osoby, które są w grupie ryzyka niedoborów tej witaminy, czyli osoby chorujące na chorobę Hashimoto, osoby otyłe i osoby, które mają pewne problemy z wydzielaniem żółci. Więc te osoby myślę, że warto, żeby sprawdziły swoje stężenie witaminy D we krwi, bo niekiedy potrzebna jest nieco wyższa dawka suplementacji niż jest to przewidziane w rekomendacjach dla ogólnej populacji. A jak wyglądają te rekomendacje? Myślę, że to jest szczególnie istotne. Dla osób dorosłych, nieotyłych zaleca się, żeby codzienna dawka suplementacji wynosiła od 800 do 2000 jednostek miary dziennie. Natomiast osoby otyłe, których BMI przekracza 30, powinny zwiększyć tę dawkę dwukrotnie i tutaj zalecenia są od 1600 do 4000 jednostek miary dziennie. Jeśli chodzi o to, jaką formę witaminy D powinniśmy wybrać w aptece, to pamiętajmy o jednym. Jest to witamina rozpuszczalna w tłuszczu, więc bez dodatku tłuszczu będzie nam bardzo ciężko ją wchłonąć i właściwie może się okazać, że przyjmujemy preparat, który nam się wcale nie wchłania. Więc co zrobić, żeby on się wchłaniał? Przede wszystkim pamiętajmy o tym, że kapsułki i krople zwykle oparte są na olejach i te oleje już zapewniają nam pewną dawkę tłuszczu, a zatem będzie dużo niższe prawdopodobieństwo, że witamina D się nie wchłonie, nawet jeśli nie spożyjemy jej z posiłkiem o dużej zawartości tłuszczu lub jakiejkolwiek zawartości tłuszczu. Natomiast jeśli chodzi o tabletki, które nie zawierają ani grama tłuszczu, to tu powinniśmy pamiętać przy ich zakupie, że ich suplementacja powinna być zawsze połączona z posiłkiem, który zawiera jakąkolwiek ilość tłuszczu, ponieważ bez tego tłuszczu witamina D prawdopodobnie po prostu zostanie wydalona bez możliwości wchłonięcia się do naszego organizmu.
Pojawia się także dosyć często pytanie, czy powinniśmy suplementować witaminę D razem z witaminą K2 i ten dylemat powstał z uwagi na to, że zauważa się istotną rolę witaminy K2 w zakresie gospodarki wapniowej, czyli właściwie jest to podobna rola do witaminy D. Jest także kilka innych przesłanek, z powodu których coraz więcej badaczy idzie w kierunku właśnie sprawdzania tego, czy ta suplementacja równoległa jest niezbędna, aczkolwiek na tę chwilę nie ma badań naukowych wystarczających do stworzenia takich ogólnych rekomendacji dla populacji, które wskazywałyby na to, że każdy powinien suplementować jednocześnie witaminę D z witaminą K2. Pamiętajmy również, że witamina K2 jest syntetyzowana przez nasze bakterie jelitowe, a zatem jeszcze nie do końca wiemy, co się stanie, jak zaczniemy ją przyjmować w dużych dawkach zewnętrznie. Więc myślę, że na tę chwilę lepiej jest się wstrzymać i poczekać na długofalowe, długoterminowe badania, które pokażą nam, czy nie wiąże się to z żadnym ryzykiem. Podsumowując, jeśli mieszkamy w Europie Środkowej, w tym w Polsce, to powinniśmy suplementować witaminę D od października do końca marca, ponieważ jesteśmy w grupie ryzyka niedoboru tej witaminy ze względu na to, że mamy wtedy za mało słońca. Więc zachęcam Was do suplementacji, zapobiegania niedoborom i pamiętania również o tym, że pomimo faktu, że witamina D znajduje się w pewnych ilościach w pożywieniu, to jednak nadal ta ilość jest zbyt mała, zbyt niewystarczająca do tego, żeby pokryć nasze zapotrzebowanie w czasie jesieni i zimy.